Psalm dziewiętnasty a. Chwała Boga Stwórcy. Niebiosa głoszą chwałę Boga. Dzieło rąk Jego obwieszcza nieboskłon. Dzień opowiada dniowi, noc nocy wiadomość przekazuje. Nie są to słowa, ani nie jest to mowa, których by dźwięku nie usłyszano. Ich głos się rozchodzi po całej ziemi, ich słowa aż po krańce świata. Tam słońcu namiot postawił, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swej komnaty. Cieszy się jak siłacz ruszający do biegu. Ono wschodzi na krańcu nieba i biegnie aż po drugi kraniec, a nic przed jego żarem się nie schroni.